<clears throat> Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnej misji, na kolejnym, w kolejnym materiale. No i następny, no i dzisiaj, słuchajcie, pójdziemy sobie po skarb naszego łupieżcy, który ukrył właśnie skarb w ten, w okolicy tego miejsca, w którym teraz jesteśmy. Dlatego zostawcie lajka, jeżeli lubicie serię i lecimy dalej. Musimy to, musimy to odnaleźć. Dobrze, że tutaj mamy Kaję ze sobą. No właśnie, piękny początek odcinka, zarąbiście. No po prostu, kurde, genialnie. Genialnie, ale musimy tutaj sobie poradzić z pewnymi osobnikami, ale to nic, nie szkodzi.
To niebezpieczna okolica.
No właśnie. No i mamy, no i właśnie, i mamy nowy poziom. Mamy nowy poziom, słuchajcie. No, także super. Zaraz rozdamy sobie punkty umiejętności. W dalszym ciągu musimy za, tym razem zamiast siły. Nie no, musimy zainwestować w siłę, koniecznie. Musimy zainwestować w siłę. Co to w ogóle jest? No ja tu muszę szybko łyknąć. Szybko łyknąć. Ekwipunek, ekwipunek. O nie, nie, dobra.
No nie da rady, no i... Nie wiem po prostu nawet jak mam się leczyć, nie? Jak mam się uleczyć w czasie. Yy, bo nie rozumiem, bo nie potrafię zatrzymać ekwipunku. Yy, żeby ten ekwipunek po prostu, żeby ten... Żeby się uleczyć podczas ataku, no to kurde, halo, co jest? No nie wierzę. Przecież takie trudne? Takie trudne to jest? Nie wiem, o co chodzi tutaj. Dziennik. Nie wiem, dobra, próbujemy jeszcze raz. Pieprzyć to. Kurde, jakie to jest porąbane.
To niebezpieczna okolica.
Dobra, musimy zainwestować w atrybuty, słuchajcie, musimy zainwestować. Inteligencja, spryt, zręczność, budowa dwadzieścia, siła czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siła, dwadzieścia zręczność i dwadzieścia budowa. No i dobra, i pójdziemy tym razem w siłę, słuchajcie, bo to jest jednak no dość istotna kwestia tutaj. Nie ukrywajmy, bo to jest naprawdę dość, dość istotna kwestia, niestety. Tutaj no musi być siła, musi być budowa, co najmniej rozwinięta, żeby w ogóle no coś tu kurde jeszcze zrobić totalnie. Cokolwiek chociażby. No i dobra, pyk, mamy łup. Mamy, tutaj mamy kolejny ten. No i właśnie, gdzie jest ten? Gdzie jest ten łup? Tu jest chyba ta skrzynia, tak? Nie. Gdzie on jest? Musimy znaleźć ten łup.
Gdzie to jeszcze jest? Symbol Ravaka, nóż.
Jesteś cała?
Tak, to nic takiego.
Dobra, okej. Gdzie jeszcze? No gdzieś musi być, nie? No nie wierzę. <clears throat> Gdzie on to ukrył? Gdzie mam szukać tego łupu?
No. Okej, dobra. Jakieś szczury, jakieś... No właśnie, łupy kłusownika, no właśnie. Nowy poziom, no właśnie, proszę bardzo. Jak miło. Dziennik, ekwipunek. Czy my już możemy właśnie... Przepraszam bardzo, a dobra. Okej. Budowa. Okej, zastosuj. Zapisz. Zastosuj. Nowy. Okej. Okej. Mamy to. No i czy te, my teraz możemy w ogóle sobie zmienić broń?
Jeszcze nie mogę tego zrobić.
Co? Dlaczego? Budowa dwadzieścia... O, bo nie wierzę w to. Ale no nie, no to jest... Budowa dwadzieścia pięć. Ale to nic nie, to nic nie szkodzi, naprawdę, kochani, powiem wam szczerze, bo możemy wykorzystać za to inne rzeczy, które tutaj mamy. Ym, przy sile pięćdziesiąt. No to, no, bo, no, bo tutaj budowa. Yy. Nie wiecie co? Wrócimy się tutaj. To znaczy, no bo no nie mamy bełtów, tak? No to musimy się w, zaopatrzyć w bełty. No ale w sumie, w sumie co? No mamy tą siłę do pięćdziesięciu rozwiniętą, budowę do dwudziestu, więc może coś kupimy. Yy, więc może coś kupimy, słuchajcie. Zobaczymy. Ale nie, bo ja chcę ich przeszukać. Ja chcę ich przeszukać jeszcze. No nie, bo to tylko... No ale dobra, wezmę mięso szczura, bo co mi tam szkodzi. Lubię mieć wyczyszczoną mapę i tak dalej. Yy, dziennik. Pokażcie mi dziennik. Stare rzęchy na złym torze. K, k. A no właśnie, idziemy po mojego drona. No właśnie. Kurde, zapomniałem o tym dronie. Idziemy po mojego drona. Ale właśnie, jeżeli chodzi o kolejnego drona, to zobaczymy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się. Hej, hej.